Ale odważna ta jaszczurka. Przed chwilą moje psy się gryzły koło niej. O, <laughs> ale się wygięła śmiesznie. A jak ja sobie kucałem, nagrywałem tak od dołu, to ona się na mnie patrzyła i tak szła w moją stronę. Porusza się z zawrotną prędkością i staje. Tymczasem obok przybiegający pies nie zauważa jej. O! Teraz praktycznie ją zdeptał. <laughs> O, patrzcie, widzicie? Widzicie? Oj, teraz się na niej położył. Oj, oj, oj. Patrzcie, położył się na niej.
Nie, bo ją te, trzymaj. Żeby jej nie uszkodzili.
Pies nie jest najmądrzejszy. O, zauważył. No to chyba po niej. <laughs>